Z tej strony Szymon Bsp, no to mm, dzisiaj będziemy rozpakować z folii Just Dance dwa tysiące dwadzieścia najnowszą wersję, mm, którą dziś kupiłem, kupiłem w sklepie. Dobra, to, to zaczynamy już otwierać tego Just Dance'a, nie przedłużając. Mm, to to jest Just Dance. Hmm. Tutaj są piosenki Taki Taki, Old to Run, Road, High Hopes, Kill This Love, I Don't Care, sześć, siedem, sześć, siedem Rings, przepraszam za mylenie, I Like It, Con Calma, Con Altura, God is Woman, Woman, Z, Katy Perry trzysta sześćdziesiąt pięć, Baby Shark, I am, I am the best, Bad Guy, Bank Barang, Bangarang, Rain Over Me, The Time, Time Dirty Beat, Talk, Everybody Street, Back, Back, Footwork, Policeman, Keep in Touch, Maitu i tam dalej. Tam Mine Fuck, Get Busy, Skibidi, So Depois do Carnaval, Soyo, Stop Moving, Sushi, Bad Boy, Always Look on the Bridge, City of Life, Just an Illusion, Le Bal Masqué, Tel Aviv, Wodoworot. Piosenki to były. Tytuł. Dobra, no to, to rozpakujemy. I przepraszam za takie machanie kamerą, no ale nagrywam na telefonie i nie umiem inaczej. Czasami jak patrzę na płytę, to właśnie no, gdzieś mi lata ręka do góry. Ja tak mam. Jak też tak macie na filmikach, jak nagrywacie telefon, no to wtedy to napiszcie w komentarzach. Dobra, to jest taka płyta, oto Just Dance dwa tysiące dwadzieścia. Dobra. O tak. Jakoś udaje mi się. Tak. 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 Yeah. I jeszcze. Czekajcie na chwilę, odłożę telefon. Muszę to rękami. O jest, jeszcze tam było. Jeszcze to było. Dobra. To jest taka płyta oto. Tak się prezentuje. Tutaj Tutaj są też Just Unlimited piosenki z innych Just Dance'ów, jak zwykle. No i oto to jest właśnie taki Just Dance. No to do następnego odcinku. Pa, pa, pa! Pa, pa!